Dudy to jest jeden z najstarszych instrumentów europejskich, bo on w tradycji polskiej zawsze się pojawiał na różnych przyjęciach, weselach. Nawet do wielkich miast, takich jak Warszawa, przyjeżdżali dudziarze właśnie z gór, z Karpat. Co jakiś czas trzeba wlewać różne mieszanki, żeby ta skóra nie zaschnęła. Najczęściej jest to alkohol, <laughs> no bo taka jest tradycja u nas w górach, że instrumenty się konserwuje alkoholem. Trzeba troszeczkę tutaj przelać, wymasować tą skórę, żeby była taka elastyczna, no i ten instrument wtedy lepiej zdecydowanie gra. Ja się zawodowo zajmuję geomorfologią. To jest taka dyscyplina związana z geografią, z geologią, zajmuję się badaniem rzeźby gór. Natomiast pasja muzyczna jest taka jakby we krwi związana z, z tym, kim jestem właściwie. No bo jestem góralem z tradycji, pochodzę właśnie, jak wam mówiłem, z Karpat.